Zaczynam sobotnią wycieczkę. <laughs> Kurde. Śniegi nie ustępują. Jest ostro. Zaraz będę próbował trochę inaczej śmigać, ale to wam potem pokażę. <clears throat> No ale lecę tu na górki na chwilkę, bo dzieciaki w domu. Muszę do nich wrócić za parę, za dwie, trzy godzinki, ale na razie śpią. Bo tata tak szybko wstaje. Także polecę tu sprawdzić teren na szybkiego i, i jadę do domu. W lesie bielutko, na łąkach to samo. Dzisiaj jednoosobowy skład. A moje dziki albo mają narzeczone żony, albo strzelają fochy, <laughs> albo pracują i idę sam, ale jak to jeden dzik powiedział, i taka jest myśl przewodnia tego weekendu, każdy cham zbiera zrzuty sam. <laughs> Także lecimy. A, na zrzuty nie liczymy. Przy tym śniegu i przy tej porze roku u mnie to idę zdjęcie może jakieś pstryknę, chociaż robię hałas i nie wiem, czy coś zobaczę. Dzisiaj testowanko sprzęcicha nowego, nowego starego kupiłem w zeszłym roku, ale nie było śniegu. <laughs> Przydały się na, przydadzą się na ten sezon. Takie najzwyklejsze kupiłem na O L X-ie i chyba sprawdzają się w miarę. Bałem się, że nie utrzymają mojego ciężaru. <laughs> Szybki przegląd drugiej strony, ale nie widzę nic. Ostatnio chociaż były sarenki, a teraz pustki. No nic. Lecę dalej w las. Zobaczymy, co się będzie działo. Są schowane diabełki. Sareneczki, no. Pokażcie się.
Jest i kosiołek, ale się tak schował. Pokaż ty kosiołku. Kurczę blade. No wyjdź tu. No cały czas się chował, ale cwaniak. Dzięciołki tylko słychać. O, proszę cię. Jednego wypatrzyłem. Muszę się gdzieś przemieścić, żeby mieć go z boku. Może z tej strony. O, trochę lepiej. Piękna zima. Wszystko siedzi na, na drzewach, się trzyma. Śniegu, że ho. Fajnie się przyjemnie chodzi. Jeszcze żeby jaki jeleń się pojawił. Są świeże tropy wilka. Niewyraźne, bo taki śnieg jest, ale widać, ale wydaje mi się, hmm, przynajmniej jak tu idę, że jeden. Troszkę tak. O, i poszedł gdzieś tam.
Już jakieś sarny szły. Idę znowu tym wilczym tropem, wyszedł znowu na ścieżkę. No tu widać będzie bardziej troszkę. Poszedł gdzieś tam. Dosyć świeże to wszystko jest. Ciekawe gdzie, gdzie polas. Ojeju. Ale śniegi. Wszędzie tak. Bialutko. Dziki moje kochane, bez wyjątków. Żałujcie, że was tu nie ma. Jem sobie sam kiełbaskę. Zaraz będę jadł <laughs> konkretniej. I se śmigam. Przy potoczku jakiś byczek tędy szedł, widzę. Jest potoczek w dole. Kiełbasa się pali. Jest przednio. Piękne rewiry, jak to Boguś mówi. Krótka wycieczka, to też niewiele widziałem. Ale zjadłem kiełbaskę. Widziałem jeszcze puszczyka uralskiego, ale nie zdążyłem go nagrać, bo odleciał. Także tego nie mam na filmie. A jak zawsze spacerek fajnie zrobić. Już mówię, zawracam do domu. Dzieciakom trzeba <clears throat> jakiś obiad przygotować. I niezbyt wiele czasu mam na chodzenie dzisiaj. Może jutro się uda większą ekipą wybrać. <clears throat> Także pomału się żegnam i <laughs> myślę, że już tu chyba nic nie trafię, ale cuda się zdarzają. I co? I w związku z tym, że każdy cham chodzi na zrzuty sam, to każdy wpisuje w komentarzu to właśnie hasło zamiast zwykłego hip hip hura. To każdy cham chodzi na zrzuty sam. Wszędzie po kolei sypie się z drzew. <clears throat> Zaczyna puszczać i pewnie wiele śniegu już nie zostanie do jutra. Jeszcze dzisiaj była taka wycieczka, gdzie na tych drzewach leżało. O, coś leci o za mną. I tak co chwilę gdziekolwiek. <laughs> Wszędzie dookoła, tylko uważam, żeby na mnie nie poleciało. <laughs> Jeszcze na koniec tropy wilka, ale znowu takie. Kilka ich tu szło, tylko próbuję znaleźć jakiś wyraźny trop.
Tu poszły, o. Tu coś w miarę widać. Taki śnieżek jest, że ciężko zobaczyć.